Witajcie, szczęściarze. Minęły właśnie dwa miesiące, odkąd testuję na tym forum swoje szczęście, więc pomyślałem, że czas na małe podsumowanie. Sam byłem ciekawy, czy bilans wychodzi na plus, czy jednak zaliczam stratę. Na koniec dorzucam mały bonus, Bertę z New Jersey, a więc do kalkulacji. Tak więc, moi drodzy, przez ostatnie dwa miesiące wydałem pięćset pięćdziesiąt sześć dolarów na zdrapki, a całe to drapanie przyniosło osiemset trzy dolary wygranej. Czyli bilansik wychodzi na plus, dokładnie dwieście czterdzieści siedem dolków szczęścia. Całkiem spoko wynik, plus mnóstwo zabawy i pozytywnych emocji. Teraz czas na Bertę za trzydzieści dolców. Jest ona wymianą za ostatnio zdrapaną nagrodę free z odcinka z wyjazdu B M czką. O wow, wygląda zacnie. Może to właśnie ta chwila, kiedy szczęście odpala turbo. Kolejne trafienie. Tego jeszcze nie widziałem. Totalne szaleństwo. Lecimy dalej. Berta, dawaj, dawaj. Coś niesamowitego, ale mega Zordon. Tak się podjarałem, że przegapiłem numer czterdzieści trzy. Ogień szczęścia normalnie przesłonił mi wzrok. Zalukajmy więc, co kryją te wygrane numery. Dyszka. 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 Łukasz, czego szukasz? Jest i ona, ty zaginiona, odnaleziona. Co kryje? Dyszka. Coś wspaniałego. sto dolarów dała nam Berta z Jersey. Piękny strzał. No nic, trzeba spełnić kolejne marzenie i ruszyć na wycieczkę, żeby wymienić Bertę na żywy cash. Dzięki, że jesteście. I niech szczęście będzie z wami.